Dzień dobry, Rafał z CPAPblog się kłania. Dzisiaj wskazówki dla nowych użytkowników aparatu CPAP. Powiem, jak sobie z tym poradzić, jak dostaniecie to urządzenie po raz pierwszy do rąk, jak to się w ogóle je. Dobra, zacznijmy może tak tylko szybciutko, bo ja nie chcę dzisiaj za dużo opowiadać i Wam za dużo do głowy ładować informacji, więc zacznijmy od budowy urządzenia. Ja wykorzystam drugą kamerę, na której to powinno być lepiej widać. Filtr wymieniacie teoretycznie, czyli zgodnie z zaleceniami producenta co pół roku. Ja polecam to robić co 3 miesiące albo <laughs> nawet częściej, w szczególności jeżeli używacie tego lepszego filtra antyalergicznego. On się zapycha. Ze względu na brudne powietrze. Ja żyję na Śląsku, więc być może w Bieszczadach to trochę inaczej będzie wyglądało. Miejsce na kartę pamięci, na karcie wszystkie dane waszego snu. Kartę zabieracie ze sobą do lekarza, on będzie sprawdzał, jak ta terapia wam idzie. Złącze do pulsoksymetru, którego prawdopodobnie używać nie będziecie. Z przodu dwa klawisze i pokrętło, włącznik, wyjście do głównego menu i pokrętło, którym zmieniacie funkcję. Po drugiej stronie zintegrowany z urządzeniem nawilżacz. Zbiornik jest wyciągany, myjemy go pod bieżącą wodą, a grzałka zostaje w urządzeniu. Z tyłu jest jeszcze tylko podłączenie do podgrzewanej rury, który się rusza. Na bok można go przechylić, żeby było wygodniej. I to w zasadzie tyle. Podstawowe funkcje w menu może, bo to warto wiedzieć. Przelecimy szybko. Na początku macie wybór moje opcje albo raport snu. Jeżeli chodzi o moje opcje, to macie ustawienia tak zwanej rampy, czas narastania. To jest funkcja komfortu, która umożliwia obniżenie ciśnienia na początku nocy. Jak nie możecie zasnąć ze względu na ciśnienie, włączcie tą funkcję. W innym wypadku jej nie włączajcie, bo dla wielu osób ta funkcja wcale nie jest komfortowa i może powodować, że tych bezdechów jest też więcej na początku, póki to ciśnienie nie dojdzie do wartości optymalnej. Poziom wilgotności. Na pewno macie podgrzewaną rurę, bo ResMed teraz daje standardowo wszystkim podgrzewaną rurę. Polecam zostawić po prostu na ustawieniach automatycznych. Wtedy będziecie mieli 28 stopni Celsjusza, 85% wilgotności i to jest komfortowe. I mówię, najlepiej byłoby to zostawić. Jeżeli by się okazało, że to jest dla Was za ciepło, coś tam nie tak jest, wtedy polecam zmieniać temperaturę na niższą, a zostawić wilgotność tak jak jest. No dalej, bo już odłożyłem, a przecież jeszcze nie zrobiliśmy wszystkiego.
Alarm nieszczelności, czyli czy urządzenie ma nas informować w nocy, czy obudzić nas w momencie, jeżeli byśmy była nieszczelność. Smart Start to jest funkcja, o ile dobrze pamiętam, która wyłącza tą rampę, o której mówiłem, jeżeli urządzenie samo wykryje, że śpimy. Maska, to jest ważne, musimy wybrać odpowiedni typ maski, bez tego aparat może nie działać prawidłowo. Typ rury, tryb dopasowania maski, gdzie tą maskę można dopasować sobie w cudzysłowie na sucho. Uruchom ogrzewanie, jak śpicie w zimnym pomieszczeniu. Czasami te pierwsze wdechy są dość nieprzyjemne takim zimnym powietrzem. Dzięki temu możecie to powietrze wstępnie podgrzać. I tryb samolotowy, który wyłącza modem GSM-u, który tu jest wbudowany. O tym warto wiedzieć, bo to jest fantastyczna opcja, która powoduje to, że urządzenie ma możliwość komunikacji z chmurą, z internetem i przesyła Wam informacje na telefon w aplikacji MyAir. Tam można na wykresach sobie popatrzeć, jakie są postępy naszej terapii, ale także te same dane dzięki temu samemu modemowi mogą trafić do lekarza. Lekarz może monitorować Waszą terapię, a nawet jak trzeba zmienić jej parametry. Dobra, i to w zasadzie wszystko. A, przepraszam, nie wszystko, przecież jeszcze raport snu. Ten raport będziecie oglądać po każdej nocy. Najbardziej Was interesuje to, co jest na górze, czyli to główne menu. To są dane z ostatniej nocy, które Wam mówią, jak Wam się spało, czy ta terapia była efektywna, jak długo spaliście, ile było, jakie było AHI, czyli ile zdarzeń na godzinę. Jeżeli ta wartość jest poniżej 5, wszystko ok. Jeżeli powyżej 5 się utrzymuje, to warto pogadać na ten temat z lekarzem. Aczkolwiek nie zdziwcie się, jeżeli te wskazania będą troszkę falować, bo to jest absolutnie normalne i to nie musi być zero. Wszystko poniżej 5 jest ok. Uszczelnienie maski, czyli po prostu czy są wycieki, czy nie. Czy dobrze działał nawilżacz i to wszystko. Poniżej macie podobne dane, aczkolwiek ujęte już bardziej szczegółowo i ujęte w terminie, jaki założycie. Możecie sprawdzić, jak wasza terapia wyglądała w ostatnim tygodniu, w ostatnim miesiącu, w ostatnim kwartale. Nie będziemy tym się w tej chwili zajmować, ale możecie i nawet należy sobie to pooglądać. Przepraszam, ktoś dzwoni. Wyłączymy. Przepraszam bardzo. Nie będę przerywał nagrania. Wybaczcie. Dobra, co dalej?
Z menu tyle tak naprawdę. Ta wskazówka na górze mówi o tym, że urządzenie jest podłączone do sieci, wysyła dane, zasięg jest ok. Jeżeli śpicie w aluminiowej czapce i się boicie promieniowania, albo po prostu dbacie o swoją prywatność i nie chcecie, żeby te dane o waszym śnie gdziekolwiek się wydostały, wtedy włączcie tryb samolotowy. Dzięki temu to urządzenie wyłącza, ten modem wyłącza komunikację bezprzewodową i po prostu dane zostaną na urządzeniu. Drobna jeszcze gadżet, którego mało kto docenia, a jest rzeczą niezmiernie fajną. Tu macie czujnik światła. Dzięki temu, jeżeli włączycie urządzenie w nocy, jeżeli w nocy będziecie chcieli, nie będzie problemu z jasnością, to urządzenie was w oczy nie będzie raziło. Ja sobie to bardzo cenię w aparatach. Dobra, pierwsza noc. Filozofii wielkiej nie ma tak naprawdę. Podłączacie rurę, ją można obracać, żeby albo może wychodzić do góry, albo wychodzić na bok. Podłączacie maskę, sprawdzacie na sucho jeszcze raz szczelność. Dobrze trochę pooddychać, żeby się przyzwyczaić do tej maski przed snem. Napełniacie zbiornik wodą i można spać. Woda destylowana albo z odwróconej osmozy. Teoretycznie można by używać kranówki, ale nie polecam. Dzięki czystej wodzie dłużej Wam będzie to urządzenie służyło. Nie będziecie musieli tego odkamieniać, a także jest po prostu bezpieczniej, więc jeżeli łatwiej higienę utrzymać, więc zdecydowanie polecam. Możecie tą wodę wziąć z domowego filtra albo kupić na stacji. Tym bardziej, że ta woda się jeszcze przyda, o czym za chwilę. Dobra, podłączyliśmy, nalaliśmy wodę i to w zasadzie wszystko. Śpicie. Urządzenie, jak jest standardowo ustawione, powinno się włączyć po pierwszym wdechu i także się wyłączy, jak zdejmiecie maskę. Tu jest pełna automatyka i to dobrze działa. Jeżeli by tak się nie stało, włącznik, wyłącznik tutaj. Czyli tak na dobrą sprawę możecie tego urządzenia w ogóle nie dotykać poza wymianą wody, już potem w takim codziennym użytkowaniu. Dwa słowa tylko o czyszczeniu tego wszystkiego, bo to jest istotne i tutaj dużo błędów się pojawia na początku. Zbiornik, jeżeli używacie wody destylowanej, wystarczy codziennie tylko przed bieżącą wodą mocno tam, ja ją tak sobie Wypłuczę, potrząsnę i to jest ok. I napełniam, zostawiam do wyschnięcia, przed snem napełniam znowu wodą destylowaną. Maskę, tą maseczkę, którą macie, która dotyka, czyli do twarzy codziennie, bo ona się zniszczy, a poza tym jest ryzyko, że będzie jakieś zakażenie. To paskudne sprawy są, nie warto. Myjcie tą poduszkę codziennie. Ja w ogóle polecam kupić dwie. To jest dobry tip. Wtedy codziennie zamieniacie, myjecie jedną, druga sobie tam, drugą macie już suchą, więc możecie ją od razu założyć do maski. I dzięki temu też jak macie jakieś uszkodzenie, a to jest najczęściej uszkadzająca się część w aparacie, po prostu wam zostanie ta druga, więc i tak kupicie tą drugą, lepiej to zrobić zawczasu i sobie trochę ułatwić życie. Dobra. Co? Już wszystko powiedziałem? No chyba wszystko. Ostatnie dwa słowa o... A, przepraszam, no jeszcze no, nie wszystko, no przecież dopiero mówiliśmy o poduszce. Jeżeli rama jest silikonowa, wtedy tą maskę wystarczy wytrzeć. Ja tak robię chusteczkami do CPAP-u. Można ją także podłączyć do kranu raz na kilka dni i przepłukać od środka. Myjcie sprzęt, jak tylko poczujecie jakiś zapach, bo zapachów się bardzo ciężko pozbyć i zazwyczaj zapach w urządzeniu świadczy o czymś niedobrym, więc to jest główny sygnał alarmowy. Jakikolwiek zapach poczujecie, myjcie od razu sprzęt. Maska umyta, zbiornik umyty, wysuszony. Rurę wystarczy, jak umyjecie raz na 2 tygodnie. Przepłukać ją dobrze wodą z mydlinami, potem czystą wodą i koniecznie przelejcie wodą destylowaną. Po to, że jak będzie wypłukana tylko wodą kranową, ten kamień, który się niewątpliwie osadzi po wyschniętej wodzie, będzie trafiał do płuc, on działa drażniąco, możecie kaszleć, no, nie warto po prostu, lepiej to przepłukać. To codzienne czyszczenie sprzętu zajmuje dosłownie 15 sekund i jak wejdzie Wam w rutynę, nie będzie to Wam sprawiało większej trudności. Raz na tydzień dobrze zrobić takie większe mycie, czyli całą maskę wypłukać, namoczyć w mydlinach, najlepsze zwykłe kostki, mydło, najbezpieczniejsze tak naprawdę, w kostce namoczyć, przepłukać, wysuszyć. I to samo ze zbiornikiem. To co mówiłem, w ciągu tygodnia, jak codziennie wymieniacie świeżą wodę, możecie go tylko płukać, ale raz na tydzień i tak to nie zwalnia Was z obowiązku, żeby to odtłuścić, żeby to zmyć ewentualny filtr bakteryjny. Ja używam do tego nawet nie mydła, tylko płynu do naczyń odrobinę. O ile dobrze wymyjecie, to jest ważne, To znaczy wypłuczecie, to jest ok. To może być jakikolwiek detergent, jeżeli chodzi o zbiornik, i to trzeba robić raz w tygodniu. Wszystko. Życzę udanej terapii. Życzę tego, żeby Wam się spało po prostu lepiej i Waszym partnerom się z Wami spało lepiej, bo to przecież także ważne. Gdybyście mieli jakieś problemy, a one się mogą pojawić, nie czekajcie z nimi, nie słuchajcie tych, którzy mówią, przyzwyczaisz się, to musi być niewygodne. Nieprawda. Terapia CPAP ma być wygodna, ma się Wam spać lepiej w urządzeniu niż bez niego i uwierzcie mi, absolutnie jest to możliwe. Pod warunkiem, że nad tym popracujemy wspólnie z lekarzem. Czasami jest fajny pracownik sklepu, który ma dużo praktycznej wiedzy, a zawsze też oczywiście zapraszam na CPAPblog i na grupę dyskusyjną Bezdech Senny, gdzie pomagamy ludziom i te pierwsze tygodnie są krytyczne. Jeżeli przebrniecie przez te pierwsze, tak naprawdę 6 tygodni, terapia się stabilizuje po 6 tygodniach. Bądźcie przygotowani na to, że zaraz po zakupie urządzenia prawdopodobnie, jak wszystko będzie dobrze, poczujecie się świetnie, potem to troszkę spadnie i osiągnie jakiś konstans i po 6 tygodniach ta terapia jest całkowicie stabilna. Tyle na dzisiaj. Dziękuję, do zobaczenia i zapraszam na CPAPbloga.